Na lotnisku w Helsinkach samolot uderzył śmigłem w pojazd naziemny, piętnaście karetek i straż pożarna ruszyły na pomoc pasażerom. Witajcie, tu Alicja i kanał Alicja Plotki Gwiazdy. Dzisiejsza historia pokazuje, że nawet w nowoczesnych portach lotniczych, gdzie bezpieczeństwo jest priorytetem, wciąż mogą zdarzyć się sytuacje, które budzą grozę. W sobotę na lotnisku Helsinki w Vantaa doszło do incydentu, który w pierwszych chwilach wyglądał jak początek poważnej katastrofy. Samolot pasażerski Finnair, model A T R siedemdziesiąt dwa pięćset, miał lecieć z Helsinek do Gdańska. Jednak zamiast rutynowej podróży, pasażerowie stali się świadkami zderzenia maszyny z agregatem prądotwórczym używanym na płycie lotniska. Śmigło samolotu uderzyło w pojazd naziemny, niszcząc zarówno sprzęt, jak i fragment konstrukcji samolotu. Huk i obraz roztrzaskanego urządzenia pod skrzydłem wywołały panikę, a zdjęcia pasażerów, które błyskawicznie obiegły media społecznościowe, pokazują dramatyczny widok rozsypanych szczątków pod maszyną. Na miejsce wezwano aż piętnaście karetek pogotowia i jednostki straży pożarnej. Służby w najwyższej gotowości ruszyły do akcji ratunkowej. Choć tym razem obyło się bez ofiar, w pierwszych minutach nikt nie wiedział, jak poważne są uszkodzenia i czy pasażerowie są bezpieczni. Na szczęście ewakuacja przebiegła sprawnie, a wszyscy podróżni zostali przewiezieni do terminala. Dla wielu z nich była to chwila ogromnego stresu. W ułamku sekundy ich spokojny lot do Polski został zamieniony w sytuację kryzysową. Lot do Gdańska został odwołany, a maszyna pozostała uziemiona. Fińska Komisja Badania Wypadków Lotniczych, O T K S, wszczęła dochodzenie, które ma ustalić przyczyny i dokładny przebieg zdarzenia. Na tym etapie wiadomo jedynie, że wina mogła leżeć zarówno po stronie obsługi naziemnej, jak i procedur, które nie zapobiegły zetknięciu się samolotu ze sprzętem. Ten incydent, mimo że zakończył się bez ofiar, przywołał wspomnienia tragicznego wypadku z jesieni dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy podczas manewrów konserwacyjnych na tym samym lotnisku zginął pracownik obsługi naziemnej. To wydarzenie wciąż budzi emocje w środowisku lotniczym i przypomina, jak ryzykowna potrafi być praca na płycie lotniska. Dla pasażerów sobotniego lotu do Gdańska to doświadczenie na długo pozostanie w pamięci. Świadomość, że zaledwie kilka metrów dzieliło ich od możliwej katastrofy, pokazuje, jak kruche jest poczucie bezpieczeństwa, nawet w najbardziej kontrolowanych warunkach. Takie zdarzenia przypominają, że lotnictwo, choć uchodzi za najbezpieczniejszy środek transportu, nigdy nie jest wolne od ryzyka. Napiszcie w komentarzach, co wyczulibyście na miejscu tych pasażerów. Subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi historiami, które poruszają i pokazują kulisy wydarzeń, o których mówi cały świat.